Wydano czterdzieści osiem złotych w dwudziestu monetach. Wśród nich było osiem monet dwuzłotowych oraz monety jedno- i pięciozłotowe. Ile było monet jedno- i pięciozłotowych? Czyli x to jest liczba monet jednozłotowych, Y to jest liczba monet pięciozłotowych. No i, i x, i y to muszą być liczby naturalne. No i oprócz tego mam jeszcze osiem monet dwuzłotowych. Razem wszystkich monet było dwadzieścia, czyli x dodać y i osiem monet dwuzłotowych to jest dwadzieścia. I wartość tych monet to było czterdzieści osiem złotych. Czyli x to są monety jednozłotowe, czyli jeden razy x. Dodać y to są monety pięciozłotowe, czyli wartość ich to jest pięć razy y. I osiem monet dwuzłotowych, czyli osiem razy dwa. I to było razem czterdzieści osiem złotych. Czyli pierwsze równanie to jest x dodać y równa się dwanaście. Drugie równanie x dodać pięć y równa się dwa razy osiem szesnaście i odjąć czterdzieści osiem odjąć szesnaście to jest trzydzieści dwa. I metodą przeciwnych współczynników, ale nie będę mnożył przez minus jeden, tylko po prostu te równania odejmę stronami. X się redukują. Y odjąć pięć y to jest minus cztery y i dwanaście odjąć trzydzieści dwa to jest minus dwadzieścia. I po podzieleniu przez cztery, przez minus cztery, y jest równe pięć. I to są monety pięciozłotowe. I podstawię do pierwszego równania, czyli x dodać pięć równa się dwanaście, to oznacza, że x jest równe siedem. Czyli odpowiedź: wydano siedem monet x, czyli jednozłotowych, i y, czyli pięć monet pięciozłotowych.